Dzień dobry, nazywam się Marcin Czubaszek i studiowałem logistykę na Wydziale Inżynierii Zarządzania Politechniki Białostockiej i właśnie obroniłem pracę magisterską. Tematem mojej pracy był projekt i analiza innowacyjnego układu napędowego w transporcie morskim. Celem głównym pracy było właśnie stworzenie takiego systemu, który integrowałby różne sposoby napędzania, czyli od napędu głównego, gdzie założenie było, żeby on był niskoemisyjny, przez napęd pomocniczy, który z kolei ograniczyłby zużycie tego paliwa, po wreszcie dodatkowe układy systemu, które poprawiałyby funkcjonowanie i nadal zmniejszały te nasze emisje. Promotorem mojej pracy był doktor inżynier Andrzej Daniluk, któremu chciałem bardzo podziękować za całą pomoc i całą pracę włożoną we wsparcie w procesie pisania. Logistyka jest to kierunek bardzo przyszłościowy, bardzo też przydatny z perspektywy późniejszych możliwości zatrudnienia, który integruje w sobie te kwestie związane z zarządzaniem, zarządzaniem przepływami, zarządzaniem magazynowaniem, ale także zarządzaniem zasobami ludzkimi z kwestiami bardziej technicznymi. Zresztą logistyka na drugim stopniu to jest też profil praktyczny, więc poza zajęciami teoretycznymi występuje duży nacisk na zajęcia z praktykami, na wizyty studyjne, na wizyty w firmach. Jest takie znane powiedzenie logistyczne, że logistyka może nie jest wszystkim, ale wszystko bez logistyki jest jednak niczym. Jeżeli chcecie łatwo wejść na rynek pracy, pracować w środowisku, które jest środowiskiem rozwojowym i które zdecydowanie przysłuży Wam się w przyszłości, zachęcam do studiowania na kierunku logistyka i innych kierunków Wydziału Inżynierii Zarządzania.